Chłopaki, jesteśmy w sypialni. E, ciepłe kolorki. Beże, brązy i złota tajka.
Przede wszystkim zmieniamy ten przepiękny zielony.
Chłopaki, tą ścianę najpierw malujemy takim specjalnym podkładem na biało, a potem będziemy ją pokrywać taką laserunkową złotą tajką, żeby uzyskać piękną poświatę. A ta ściana jest przeznaczona pod biokominek i malujemy ją w pięknym, ciepłym, beżowym kolorze i tworzymy złoty pas z kryjącej tajki. Marcinek zaczął nakładać laserunek na ścianę. Chodziło nam o uzyskanie takiego efektu delikatnej złotej poświaty na tej ścianie, żeby ona nie została jasna.
Mhm. I to będzie jedna warstwa, czy będą więcej, czy to tak?
Wiesz co, założenie było takie, że to ma być dosłownie taka delikatna poświata, żeby nie przesadzić, ale teraz jak patrzę na tą ścianę, to sama nie wiem. Marcinek?
Jedna wystarczy.
Nie, ale wiesz co, może byśmy, bo tu będzie zagłówek, może byśmy zrobili próbę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało e, przy dwóch warstwach.
Dobrze, tylko to musi wyschnąć.
No okej.